Może w tym punkcie poprosiłbym kogoś z zaproszonych gości, kto chce zabrać głos.
Bardzo dziękuję. Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Jest mi miło po raz kolejny tutaj gościć u Państwa na tym spotkaniu sprawozdawczym. Bardzo serdecznie gratuluję zarządowi uzyskania absolutorium i przysłuchując się tym wszystkim kwestiom podsumowującym rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, nie można nie zauważyć takiej dużej aktywności ze strony Państwa, co świadczy o tym, że jednostka jest żywa, jednostka stara się nie tylko podejmować bieżące działania, ale z tych słów, które tutaj padły, wynika, że są daleko idące plany na ten rok bieżący dwa tysiące dwudziesty piąty. To świadczy o tym, że to wszystko, co wiąże się z szeroko rozumianym bezpieczeństwem, w tym przypadku od strony pożarniczej, jest drogie Waszemu sercu, jest tym fundamentem związanym przede wszystkim z myślą o tym, żeby chronić życie, zdrowie i mienie, nie tylko swoje, ale nas wszystkich, całej społeczności. Tutaj w tym przypadku mówimy o społeczności gminy Tomaszów Mazowiecki, ale szeroko rozumianego powiatu tomaszowskiego i oczywiście niedaleko ten powiat, który jest powiat opoczyński, bo wiem, że jesteście również otwarci na te wszystkie kwestie, które się pojawiają również i u tego powiatu, z którym jesteśmy zaprzyjaźnieni. Drodzy Państwo, to jest taki moment, taki czas, żeby Wam bardzo serdecznie podziękować za ten wkład pracy na rzecz bezpieczeństwa, za to, że chcecie pokazywać swoje serce dla innych ludzi, chcecie być aktywni i robicie to przede wszystkim z miłości do innych ludzi. To świadczy o Was samych, to świadczy o tym, że to dobro, które tutaj Was jest, ono jest pielęgnowane, ono jest rozwijane i patrząc na te kolejne, myślę, takie przemyślenia dotyczące swojej działalności, chcecie się rozwijać, chcecie być bardziej skuteczni i przede wszystkim mieć takie poczucie, że to wszystko, co możecie zrobić w ramach tego środowiska dla bezpieczeństwa, po prostu będzie wykonywane. Ja ze swojej strony myślę, że tutaj również doda wicestarosta Włodzimierz Justyna. Jesteśmy otwarci jako samorząd powiatowy, jako starostwo powiatowe na pełną współpracę w tym zakresie bezpieczeństwa, ale także i na inne wyzwania, które być może będą się pojawiać. Dziękując raz jeszcze za to wszystko, co było piękne, wspaniałe w roku poprzednim, życzę, żeby równie dobrze, a może jeszcze lepiej układały się te wszystkie sprawy związane tutaj z jednostką w Twardej w tym roku bieżącym. Wszystkiego dobrego.